Cześć Wam. Dzisiaj troszeczkę inne klimaty. Znajduję się w kamieniołomie dolomitu i wapienia. Oczywiście na Opolszczyźnie. A dlaczego tutaj przywędrowałem? Żeby jeszcze raz przyjrzeć się takim właśnie strukturom. Zobaczcie. O, takie owalne, jajowate, okrągłe twory. Dodam tylko, że te struktury się już u mnie na filmie pojawiały. A ja dzisiaj po prostu chciałem jeszcze coś dopowiedzieć na ich temat. No jak widzicie, jest tutaj tego dosyć sporo. Od takich całkiem malutkich, okrągłych tworów, bo chyba tego nie można nazwać konkrecją. O, tutaj na przykład jest taki maluszek. Poprzez takie nawet dochodzące, przypuszczam, do metra. Są to struktury, które wytwarzają się w pustkach skalnych, w jaskiniach, tego typu rzeczy. Na Opolszczyźnie, w skałach wapiennych, można znaleźć w wielu miejscach. Przypuszczam, że jaskinie, w których to się tworzyło, były nawet dużych rozmiarów, ale ze względu na prowadzone wydobycie w takich miejscach, no to niestety nie mamy możliwości przyjrzenia się, zobaczenia takich rzeczy, ze względu na to, że w szybkim tempie najczęściej te jaskinie są niszczone, zasypywane, wysadzane, a z tego miejsca jest po prostu pozyskiwany kamień. Zobaczcie, jak tutaj fajnie nawet dochodzi do krystalizacji. Patrzcie, jakie kryształki kalcytu. No zdarza się właśnie, że czasami są one bardzo fajnie widoczne na tych okrągłych tworach. Odsunę się jeszcze kawałek, żeby wam to pokazać. Zobaczcie. W tym miejscu, jak zaczyna się taki górotwór, tu, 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 to jeszcze idzie dalej, nie wiem, koło 30 metrów może ma długości ten plac. Jest to fragment skały pozostawiony w kamieniołomie. Nie wiem po co. W każdym bądź razie to, co było nad nim, wyglądało również podobnie. Też były takie formy. No i zobaczcie. To wszystko tutaj to jest podłoże jakiejś jaskini, moim zdaniem.
Wielu z Was pewnie sobie zaraz pomyśli, że jak jaskinia, to musi być wielkości takiej, żeby wszedł tam człowiek. No niekoniecznie. Jaskinie są czasami wielkości kilkudziesięciu centymetrów. To wszystko zależy od tego, jak to się tworzy. O, mam tutaj nawet odwiert. Sprawdzimy, jaki głęboki. A przy okazji, zobaczcie. Średnica myślę, że ponad 10 centymetrów. To są odwierty, które są robione od kilkudziesięciu lat w różnych kamieniołomach, w różnych skałach. Ja je bardzo często spotykam w skałach wapiennych. No co, wrzucamy. Myślę, że z 10 metrów głębokości on jeszcze ma. No a wracając do tych jaskiń. To wszystko, po czym aktualnie chodzę, to jest właśnie spąg, dno jaskini. W dużej mierze już zostało to wszystko tutaj zniszczone, ale w każdym bądź razie, jak widzicie, to się ciągnie na kawałku 30, może na 20 metrów. Także najprawdopodobniej tutaj była taka jaskinia, szereg jaskiń, które to zostały wydrążone najprawdopodobniej przez krążącą w górnych partiach wodę, czyli głównie tutaj przez deszcze. Chociaż tyle czasu minęło, że odpowiedzialne za to może być jakieś morze, rzeka. Tego się już dzisiaj nie dowiemy. A ja wam po prostu chciałem jeszcze raz pokazać opolskie jaskinie, do których nie ma dostępu. No jak się okazuje, obszar jest znacznie większy, a te formy pojawiają się nawet do kilkudziesięciu metrów od tego miejsca, które wam pokazywałem. Także zobaczcie sobie na rozmach, na wielkość. To sięga jeszcze tutaj do urwiska. Zobaczcie, jaka szczelina się tutaj zrobiła. Jeszcze troszkę i to wszystko tutaj runie na dół. Zwróćcie uwagę na te buły. Są potężne.
I wystają tutaj w tej górnej części wyrobiska. Zobaczcie tu i kolejne 6-7 metrów do poziomu gruntu. Na takim odcinku skał, tych 6-7 metrów, musiały się znajdować tutaj jaskinie, które zostały zniszczone w trakcie eksploatacji materiału skały. Tak po chwili namysłu, no myślę, że śmiało można stwierdzić jednak, że te formacje skalne utworzyły się głównie dzięki morzom albo morzu, które było w późniejszych czasach, kiedy już te skały tutaj się tworzyły. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że zobaczcie, widzicie te takie podłużne formy? To są, tak przypuszczam, że to jest dokładnie to samo co w Ligocie Dolnej, czyli ripple marki, które, no jak się tutaj okazuje, towarzyszyły właśnie tym formom kulistym, tym pizoidom i tym podobnym. Tylko gdzieniegdzie zostały same ripple marki, a gdzieniegdzie, jak widać, właśnie woda po prostu powymywała, powypłukiwała w skałach jaskinie. Zresztą w książkach, w publikacjach, nie wiem, sprzed 20-30 lat jest nawet informacja, że w tym miejscu znajduje się jedna jaskinia. Jednak kiedy ja osobiście tą informację znalazłem i chciałem ją odszukać, okazało się, że jaskini już nie ma, że została wysadzona. Także sami widzicie, jak często takie ciekawostki geologiczne mogą znikać, a nawet możemy o nich nic nie wiedzieć.